Czy zastanawiałeś lub zastanawiałaś się nad tym, w jaki sposób rozkręcić swoje social media? Możesz to zrobić w trzech prostych krokach. Krok pierwszy. Wejdź na stronę quickfame.pl, a następnie wybierz produkty, które Cię interesują. Krok drugi. Dokonaj płatności. Krok trzeci. Ciesz się swoimi rozrastającymi się social mediami. Dobrze rozbudowane social media to klucz do nowych znajomości oraz współprac. Zainwestuj już dziś, a w przyszłości ciesz się z bycia popularnym influencerem. Powodzenia! quickfame.pl.
Dół, uwaga, podami, worek.
O! Dead jestem.
Podami rit.
Nie, nie jestem dead. Ej, zedytuj mi górę, edytuj górę.
Dobra, dobra.
Nice.
Dead, dead, dwóch. Daleko, są daleko.
Artur, jak coś, to nie idź na kile, ty grasz w opery, nie? Top 2, trzy osoby zostały, trzy osoby zostały.
Tyle.
He has three floppers.
Nice, dobić, dobić, dobić.
Padł.
Użyłem pepera?
Ta.
Możesz użyć, możesz użyć.
I tak mamy dwa. Rzuć Kubiksowi jeszcze.
On tutaj, jeden jest tutaj, jak coś, solo.
Bo mu snajper, bo dałem mu snajper.
Kubik złap, kubik złap.
Się p***cie w nich.
Jest.
Ej, spray, spray go, spray go, spray go.
Ten drugi głowa. Szybko trzeba wejść, szybko trzeba wejść.
A wiem.
Krak, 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 krak.
Wchodzę, wchodzę.
Ja go spałem na drugiej strony.
Dobra,
Pod wodą jeden. Jeden na mnie.
Tam jeden. Na mnie.
Daj, dosiadłeś.
Na dole są. Jest tu?
No, mój. Jeden, jeden HP.
Zero dead.
Nice. Na mnie, na mnie, na mnie.
Góra, 100, 1 HP.
Ja. Będziemy wyżej wyjść, zimno.
Nie da rady, musimy stać na tym layerze.
Dobra.
Ej, tutaj nasze budowle pod nami. Nie, jedna była tutaj. Daszek nasz był.
Nie mam twardych Adwisek, tutaj.
Ja mam 400 drewna, 400 drewna.
Tam jest lód, lód, kubik.
Ta.
Dobra,
Odsuń się, odsuń się. Ściana tutaj koło nas, patrz. Nie, nie
Chodźcie do mnie.
Edytuj, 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 edytuj.
edytuję, nie edytuję, nie edytuję.
Dead.
Ej, na mnie ten lód.
Harpunuję lód jeden.
Na mnie ten lód, chodźcie do mnie.
Nie, mamy za dużo lutu, za dużo lutu mamy. O.
300 bryka zebrałem, Adwisek.
O, nice.
Dół, uwaga, podami, worek.
O! Dead jestem.
Podami rit.
Nie, nie jestem dead. Ej, zedytuj mi górę, edytuj górę.
Dobra, dobra.
Do góry.
Nie, nie mogłem.
To będzie cudowne, daj, daj, daj.
Dead.
Jeszcze jeden.
Ej, trzy teamy tu są, trzy teamy chyba. Nie, dwa teamy.
Alright.
Ja po to wejdę.
Zone, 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 zone. Na kolosem chodź, chodź.
Kapusta to jest.
Idę. Mam dużo masy, 500 twardych. I mam chwilowa. Bardzo dużo.
Graj, graj solo, graj solo.
Jestem sam.
A dobra.
Jestem sam, jestem sam. Tak.
Idzie, idzie, ja nie widzę.
Daleko, daleko.
To idź, prowadź. Idziemy do niżej, no.
Mogę dropnąć.
To niżej, no chodź.
Nie, nie, nie dropię, dropię.
A nie,
Jesteśmy nie second. Plecy.
a.
Holduj. Obok siebie, obok siebie. I góra.
Góra, góra, góra.
Jestem z tobą. Prowadź.
Dead, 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 jeden.
Nice.
Dead mu! Ale dałem mu bombę.
Nice, nice, nice.
Do przodu.
Artur ma 500 drewna, Advice ty masz tak samo, macie tyle samo maca idealnie. Tyle samo macie idealnie. Top 6 jest 13 osób jak coś.
Dobra, góry, stary. Masz flopery, masz flopery, masz flopery. Gdzie, wejdzie w to.
Wziąłem.
Ja prowadzę, stój tutaj za mną. Ale stój daleko, stój daleko.
Artur, jak coś, to nie idź na kile, ty grasz w opery, nie?
Obok mnie typ.
Ja mam zero.
Artur ma dobry layer, Artur ma bardzo dobry layer, Artur ma.
Do mnie możesz zejść, bo tu nikogo nie ma u mnie.
Okej, idę.
Advice is low ground, nice. Artur, nie, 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 nie.
Okej, w boksie. Tak, dobra.
Buduj, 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 200 maca masz, Artur.
Żyję.
Dead, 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 dead,
Nice.
Mogę zejść?
Ta.
Trzy składy, dwa duosy, duo na duo to jest, duo na duo. Artur, 30 sekund zostało do końca, tarpuj,
To tarpuj, tarpuj, full.
Mam chwilę, mam chwilę, mam chwilę.
Artur nie ma maca, maca nie macie.
Nie ma co zero.
Ja buduję, ja buduję.
Daj mi trochę, daj mi coś, daj mi coś.
Masz połowę. Ja nie mam nic.
Top 2, trzy osoby zostały, trzy osoby zostały. Zostaliście na trio zostaliście.
Buduj, buduj, buduj.
Musi iść.
A, uciekam.
Idź.
160 dostał. Dead.
Nice, Advice zabił jednego. Oni nie wygrają tego na hero.
Dostał 50, dostał 50.
He has three floppers.
Nice.
Nice hide. He has zero mats.
Wygrasz to.
He can't hide. Wait. Oh my god.
Nice, tobi, tobi, tobi.
Padł.
Oh.
Nice.
Let's go! Artur!
<laughs> The guy was running around trying to find out how to get it to him.
Ale klaczy są.
Oddaj mi bomby do tego grozi, to oglądałeś mój kubic?
Holy.
Nie, oglądałem akurat Artura, bo chciałem mu info dawać.
Ale leję perfekt na
GG's.
No tam akurat, tam było zedytowane na dole, jak przechodziłem. Ja nie wiem, Artur, jak ty tam zdążyłeś w ogóle przejść.
Artur, ja dałem same 180 w tym fightach. To w ogóle tam te chłopy, ten Cegul Trooper się zedytował, co nie? Wiesz, ile dostał? 160 bomby od razu. Dlatego się tak poskładał.
Tu, podmienia nas, podmieniają nas, podmienił.
Hej, oni wiedzą o damage'u?
Nie, nasze, dobra.
Oni wiedzą o Storm Surge'u teraz? 3, 2, 1, Zeus!
Ja zrolowałem jedną w bok.
Na nich, na nich.
Stajemy Storma.
Storma?
Chodźcie, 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 rzucam splesze.
<laughs> Storm?
No chodź. What the fuck?
<laughs>
A mnie zedytowałeś.
Ja też się muszę leczyć, wiesz, Storma dostałem.
Oni nawet splesze każdy osobno rzuca.
Dobra.
A rzuciłem sobie splesze jak Artur.
Przypał jest, nie? <laughs> Ja w niego nie trafię. Ja.
Ja pitole, gdzie oni są?
Tu, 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 tu. Podnoszę.
Tak, to są oni dalej.
Tak, dead, jeden dead. Gdzie jest buddy?
To jest Savage, on miał 1 HP, on miał 1 HP. Cracked, cracked.
Zero,
Nice.
Zabierz go? Bierz itemy.
A czemu nie bierz itemów?
zero. Chodź do prawej.
Buddy, masz tamto?
To prawdziwy Savage był! Ej, to był prawdziwy Savage!
Pancer, pancer.
O.
Zero.
Mam zero.
Musisz prowadzić.
Polska zabiła Savage'a?
Zero, zero.
No!
Dobra, ja mogę, no chciałem prowadzić.
Do średniego próbuję. Krak.
Strzelaj go w śmietniku.
Jest przy mnie, gram na czas.
Żeby do śmietnika tylko nie wszedł. Gdzie on jest?
Nie mam pompy, nie wchodzę do niego. Uciekł niżej. Tu niżej jest u mnie. Mini zaczął.
Weather Station Team. Ma daszek, mój daszek, 50, 50 krak.
Tak, tak.
W górę wszedł.
Robi.
Dead.
Nice. Mini pije.
Weather Station Team strzelał.
Dobra.
Nie buduję prawej, nie buduję prawej.
Dobra, ja próbuję grifować high grounda. Ja może high ground, high ground.
Ja pomagam Madwiskowi.
High ground, high ground.
No, daj mi demkę.
Ta, mają kostki na high groundzie.
Chodźcie, chodźcie, rolujcie, rolujcie, ej!
Ta.
Lecę, lecę.
Lagi są niezłe jak coś. Macie AG?
Mamy.
Tam.
Nie no, lagi są niemiłosierne. Ja się tepam, ja się tepam.
No ja. O, chill.
Niżej, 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 Artur, musimy zejść, mo.
Zatankować, o. Tu się biją, tu się biją. Tam jest zamknięty.
Ja tam jedną.
Niżej, niżej, Artur.
A.
Ja idę. Do przodu idzie.
Idę po lód, idę po lód, idę po lód.
Ja rozszerzyłem trochę.
Dużo ma.
Kubik, tarpuj, tarpuj na razie.
Plecy, plecy, Artur! Dwa dinki dostał. Leży! Na mnie w zonie HP, idę po macy.
Idę.
A idź, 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 no.
A nie wiem, czy dam radę.
Uwaga, uwaga, mogę skolapsować.
Ta, wziąłem, ale mało maca dostałem. Dostałem killa?
Nie mam twardych.
Mam 400 maca.
RPG, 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 RPG! Mikołajka, Mikołajka!
Musisz grifać. Tak?
No, leć. To Mikołajka, szukajcie Mikołajki skina, bo ja muszę jakieś znaleźć.
Leży, leży tutaj.
Zero są z prawej.
Nice. O.
Leży kolejny. Macie twarde?
Mało, mało, ja mogę przeciągać.
Krak jeden P. Nie mam, nie wiem,
Czuję.
Artur, plecy, plecy, plecy!
mam drewno.
Twarde. Zero moje, zero, zero, dwóch, D, D, D.
Nice.
Dead, dead, drugi!
Nice. Let's go.
Czuję, czuję.
Ja wszystko mam.
Uważaj, dół, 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 spam, właśnie tutaj, tutaj. Walnij im tego, walnij granatnik tym pod nami metal.
Wiem. Dobra.
Nice.
Dostali.
Spamię ich.
Tamten metal, tamten metal. Tu, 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 na rybki grają, pod dom, pod za dom, to na rybki.
Dostali.
D, D, D. Drugi jestem.
Dobiłem, RPG miał, RPG miał. Zleciałem.
Mam RPG.
No, to chill.
Weź tej temy, Artur, musisz to wziąć, ja mam mało maca.
A mam RPG, mam RPG.
Chodźcie wyżej, chodźcie wyżej, bo tu mamy layer włosy.
RPGuję.
Ja zostałem na koniec te rakiety.
Ja mam 12 ammo MK, ja
Dajcie RPG,
Nie, zabiję go, Artur, tego co robiłeś.
rozszerzam, rozszerzam, rozszerzam.
Tu, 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 tym tej granatnik.
Tu, tu, tu. Nie, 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 zostałem kranki jak na lejta, końcówkę. Żeby zona uciskali.
5 ammo MK, Artur, bo ty masz dużo. Dzięki.
Wyżej, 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 wyżej. Kubik wyżej.
Ja nie mam twardych. Dostałem dwie rakiety,
Też nie.
Zero maca mam.
ile masz Artur, rakiet, Artur?
Gdzie?
To daj mi jedną.
Nie! Ja to RPG stoję.
To ja nie bardziej wracam.
Kile wpadą. Daleko są.
Ja mogę teraz puścić jedną rakietę, puszczam jedną rakietę.
Gdzieś koło mnie są.
Kubik
Puszczam, dobra. Kurde. Leć, leć, Kubik.
<laughs> Ja chilluję.
Nie? Oni też zostali, oni też zostali, więc chill. Oni też są.
Nawalcie ich.
Kubik RPG tam. RPG.
RPG, RPG dawaj, no. Ja mam 1 HP. Oni będą chcieli zabić mnie.
Kubik ma killa, nie.
112.
Ja jestem.
Dead.
Dead.
1 HP.
Dużo osób.
Dead.
Na mnie! Podbiłem, dostali kostki logo.
Ja mam 0 maca. Ostatni to jest, ostatni.
A. Jedzie, jedzie.
Jedziesz, Malina!
Jedzie!
Uuuu! <laughs>
<laughs>